Jednym z warunków rejestracji w Urzędzie Pracy jest wypełnienie karty rejestracyjnej bezrobotnego. Karta rejestracyjna składa się z czterech stron. Na pierwszej stronie będziemy wypisywać swoje dane osobowe. Druga dotyczyć będzie naszej historii zawodowej. Trzecia strona to oświadczenie bezrobotnego, która wymaga własnoręcznego podpisu w obecności pracownika Urzędu Pracy. Strona czwarta dotyczy naszych wizyt w Urzędzie Pracy. Tę stronę wypełnia pracownik Urzędu Pracy. Przejdźmy teraz do omówienia funkcji, które będą nam niezwykle pomocne przy wypełnieniu formularza.
Będą nimi podświetl istniejące pola, widoczne na każdej stronie naszego formularza. Po naciśnięciu przycisku Podświetl istniejące pola pojawią nam się obszary karty, które powinniśmy wypełnić.
Jak zauważyliśmy, karta składa się z dwóch rodzajów pól: pola żółte oraz pola białe. My wypełniamy tylko te pola na jasnym tle. Te na tle żółtym wypełnia pracownik Urzędu Pracy.
Aby zapisać kartę bezrobotnego na dysku naszego komputera, wybieramy zakładkę Plik, Zapisz jako P D F.
Formularz karty rejestracyjnej posiada również opcję wydruku. Po zaznaczeniu tej opcji nasza karta zostanie wydrukowana. Pamiętajmy, samo wypełnienie karty bezrobotnego nie jest jednoznaczne z pełną rejestracją. Bezrobotny musi w obecności pracownika urzędu złożyć podpis na karcie bezrobotnego oraz dostarczyć komplet niezbędnych dokumentów. Aby dowiedzieć się więcej o poszczególnych krokach rejestracji, odwiedź serwis internetowy Urzędu Pracy w zakładce A B C bezrobotnego.